Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek kolejny z waszych powtórek, które mi przysłaliście. Dzisiaj pierwsza powtórka będzie od Klonowicza o niku dababby oraz w Plutonie z Wariatkiem. Oboje na Kranvagnach. Teraz tak, na tej mapie, patrząc na matchmaking, pojechaliście oczywiście dobrze, tutaj przeważnie się jeździ na tą stronę. Także w ogóle tylko przypomnę, jeżeli chcecie mi wysłać powtórki, link do mojego maila, mój mail jest w opisie, także śmiało możecie tam te powtórki swoje wysyłać, chętnie je obejrzę. Jeżeli będą właśnie jakieś ciekawe, to właśnie wstawię na odcinku i skomentuję. Ale to pamiętajcie, że te wysyłanie tych powtórek nie jest tylko po to, żeby się pofleksować jakimś fajnym wynikiem, czy żebym ja też miał o czym nagrywać, ale to też jest ważne oczywiście. Natomiast ja te powtórki też skomentuję i powiem o waszych błędach, o tym, co robiliście dobrze, tak żeby właśnie jakby ulepszyć swój poziom gry co nieco. Pierwsza rzecz, dobre miejsce do grania Kranvagnem. Dobrze pojechał, tutaj jest fajne miejsce do grania na wieżę i bardzo ładnie wchodzi pierwszy klip, tutaj ten wafel. On nie powinien przebić, natomiast przebił. Bardzo bym chciał wiedzieć, w jaki sposób, chyba musiał znaleźć jakieś bicie na dolną płytę, bo wieży Kranvagna górnych płyt pod tym kątem nie powinien móc przebić. Teraz się Kranvagn wystrzelał, także tutaj bardzo dobrze, że mierzysz w tego bata. Tego bata trzeba jak najszybciej zdjąć stamtąd, żeby nie czuł się zapewnie, on będzie bardzo przeszkadzał. Tutaj fajny ding właśnie od tego Jocha, który strzela teraz naszego plutonowego. I tutaj ten plutonowy od razu mówię, wariatek, popełniłeś ogromny błąd, wywaliłeś się praktycznie za zero, straciłeś całe HP, nie oddałeś chyba nawet jednego celnego strzału, także fatalna gra z twojej strony. Natomiast póki co twój plutonowy tutaj jakoś nadrabia. Także teraz ważne, żeby skończyć te ogryzki, skończyć tego Jocha. Ja bym w tym momencie oczywiście podjeżdżał, ze względu na to, że z tyłu jest dużo więcej groźniejszych czołgów, także tutaj warto by było sobie podjechać. I tak też to właśnie będę go nazywał Baby, bo mi po prostu łatwiej, tak też to robi. I teraz należy się sfokusować na tym Kranvagnie, póki jest tutaj właśnie razem z tym Progetto. Tutaj można po znacznikach patrzeć, że coś mamy z tyłu. Też można się tym czymś zaopiekować, natomiast ta setka ma dużo HP. Ja bym się nią osobiście póki co na razie nie zajmował i pojechał po tego Kranvagna. Albo właśnie szybko strzelił do tego bata. To jest bardzo dobra decyzja. Ten light z tamtej strony będzie bardzo mocno irytował, więc tutaj świetna decyzja w strzelaniu do tego batchata. Na pewno to był bardzo dobry ruch. Kranvagn niestety ma niski DPM i do wyciągania bitew się on może średnio nadaje, jeżeli chodzi o randomy. Tutaj wiadomo, strzał w setkę, natomiast ja bym osobiście próbował wyjąć tego bata stamtąd póki co. No ale strzał w setkę, ok. Zrobiłeś tutaj damage, zostałeś teraz sam na trzech. No pierwsza rzecz to jest skończyć tego bata. On będzie najbardziej irytował, także tutaj bardzo dobrze, że użyłeś, zobaczcie, tego skalibrowany celownik chyba, czy jakoś tak to się nazywa. To przyspieszone celowanie, to bardzo pomogło tutaj szybko tego bata wykończyć, to był bardzo ważny frag, ten Batilion by naprawdę nas irytował. Teraz ważne, żeby zająć się tym Kranwagnem. Ja osobiście pojechałbym szybko w prawo po tego Kranwagna, ponieważ wiem, że po lewej stoi S100. S100 ma dużo życia, nie chcemy walczyć z tymi czołgami dwoma naraz. I właśnie to się to dzieje. Zobaczcie, po lewej pojawia się, po prawej pojawia się S-ka i Kranwag. Teraz ogromny błąd, jaki popełniłeś. Wystrzeliłeś pocisk tuż przed tym, jak się kolejny załadował. Teraz ta esetka byłaby w garażu, nie byłoby żadnego ryzyka. Natomiast w tym momencie musisz jeden pocisk doładować, co nie jest dobrą rzeczą. Powinieneś zaczekać te kilka sekund, pewnie troszkę spanikowałeś. Rozumiem, natomiast to był naprawdę duży błąd, który mógł cię tą grę kosztować. Tutaj kolejny ogromny błąd, odbicie od tej setki. Masz szczęście, że ona strzelała z HEK i nie zrobiła ci aż tak dużych uszkodzeń. Także tutaj dwa duże błędy, Kranwag jest na górze, trzeba szybko tą esetkę tutaj spuszować. Dobrze, że ją tutaj skończyłeś i uciec od tego Kranwagna, żeby nie zebrać od niego pestek. Tutaj niestety zablokowałeś się troszkę na wraku, dostałeś jeden pocisk, natomiast udało się i właśnie w tym momencie uciec przed tym Kranwagnem. No i teraz na miejscu tego drugiego kranu bym oczywiście ci puszował, natomiast on popełnia błąd. Daje ci czas na przeładowanie tych pocisków, potrzebujesz dwóch pestek, żeby go skończyć i to jest moment, w którym wygrasz, jeżeli pierwszy strzelisz. Strzeliłeś pierwszy, przebiłeś, w tym momencie gra jest tak naprawdę wygrana, jeżeli zrobisz ten jeden pocisk. Udało ci się, gratulacje. <laughs> Tutaj bardzo dobra gra na koniec, poza tym strzałem i wesetkę. Wynik 6000 uszkodzeń, 4 fragi, wyciąg sam na 3 i oczywiście medal Kołobanowa. Tutaj dosyć dobra gra z twojej strony, poza tym strzelaniem wesetkę było całkiem, całkiem dobrze.
Kolejna gra.
Gra na K91 również od Klanowicza o niku The Simon, będziemy go nazywać po prostu Simon. Przy takim losowaniu, gdzie jesteśmy na topce, oczywiście chcemy pojechać jak najszybciej na bazę C, tam będziemy walczyć tylko właśnie z V, E75TS, E75 i AMX-em 4 czołgi, natomiast jeżeli pojedziemy dużą grupą, powinno się tam udać, zwłaszcza że K91 jest bardzo solidnym pojazdem, ten magazynek jest bardzo, bardzo fajny. Dodatkowo jest dosyć szybki. Losowanie właśnie jest bardzo dobre, tak jak powiedziałem, na ósemeczki, więc tutaj ten K91 będzie odbijał. On na dychy może odbijać trochę mniej, ponieważ tymi swoimi takimi cyckami na wieży on może zbierać pociski. Natomiast tutaj dosyć agresywnie podjechałeś. Póki co tutaj nic nie, tutaj nie wiem dlaczego Borsuk wyzywa E75, oczywiście nigdy tego nie róbcie, on powinien za to zrobić reporta za obraźliwe zachowanie. Ja osobiście nigdy nikogo nie wyzywam, chyba że na przykład zabierze mi, nie wiem, 7 czy 6 fraga, albo jakoś chamsko zasłoni, wypchnie czy coś takiego, natomiast nigdy tak bez sensu nie wyzywam. Tutaj zajmują bazę C bardzo dobrze we trójkę i teraz pojawia się Hori typ 2, którego trzeba szybko po prostu skończyć. On szybko powinien spłynąć, wyjechał pod bardzo dużą ilość czołgów, też pod K91, który jest magazynkiem. Tutaj bardzo łatwy, szybki frag i jedziemy oczywiście dalej. Tutaj powinieneś przeładować swój magazyn.
Nie wiem, czy to zrobisz, natomiast w tym momencie dobrze, że włączyłeś przeładowanie, nie powinieneś trzymać tego jednego pocisku. To E75 TS z boku dało ci jedną pestkę, ale ty zajmiesz sobie bardzo dobrą pozycję z tego, co widzę. O, z przodu pojawia się AMX, który nie jest wcale takim pojazdem, z którym chcemy się teraz strzelać. Natomiast jeżeli zajmiesz tutaj dobrą pozycję na wieżę, możesz na spokojnie tego AMX-a porobić. O, właśnie w ten sposób. Tutaj bardzo dobrze zagrałeś. Ta pozycja na wieżę jest naprawdę mocna. Teraz widać, że ten AMX się wystrzela, można spokojnie go sklipować i właśnie pojechać dalej, ponieważ wiadomo, że będziemy mieli od niego klipa trochę szybciej. Ten K91 ładuje tylko 16 sekund ten magazyn, także naprawdę szybko. Ja bym tutaj osobiście podjeżdżał, nie kitrał się, że tak powiem. Ten AMX jeszcze nie ma pocisków, więc na spokojnie można podjechać. Tak jak tutaj to robisz bardzo dobrze. I oddać sobie drugą pechę. On został skończony. Tutaj bardzo dobrze, że mierzysz w traka tego T49. Zobaczcie, on został strakowany, dzięki temu daliśmy mu dwie pestki i Lew mógł go wykończyć. Tutaj bardzo też dobre mierzenie tak naprawdę w tego T49. Tutaj zobaczcie, kolejna bardzo dobra gra teamowa, czyli fokus na jednym czołgu. Zobaczcie, jak szybko ten E75 TS zostanie odesłany do garażu. K91 robi właśnie jeden strzał. Tutaj dostał jeszcze od 740 od Borsuka i drugi strzał i tak naprawdę tego czołgu nie ma. To jest bardzo dobra gra i bardzo ważna, czyli zmniejszanie właśnie luf. Tutaj ten strzał mogłeś go lepiej oddać, natomiast rozumiem, bo najprawdopodobniej też bym w tym momencie strzelił. Także tutaj nic dziwnego, no to nie weszło, trudno, strzelałeś przez krzaki, ciężko było w to wymierzyć. Natomiast E75 to jest w ogóle jest ciężkim do zbicia pojazdem, ale tutaj właśnie Goldem mógłbyś go na spokojnie przebić, tak jak widzisz. Teraz trzeba strzelić fałkę, to jest dosyć trudny strzał, od tej fałki się łatwo odbić, szczęśliwie ci weszło. No i został ostatni Super Pershing, to już tutaj łatwa tak naprawdę, łatwy przeciwnik, wystarczy na niego wyjechać i zrobić mu te dwie pozostałe pechy. I tak naprawdę będzie koniec bitwy. Tutaj kolejny strzał w gąskę, całkiem nieźle. Właśnie zawsze pamiętajcie, żeby trakować. Tutaj już troszkę gorszy strzał w gąskę, tak jak powiedziałem, także <laughs> mogłeś to lepiej przymierzyć, byś pewnie tego Super Pershinga skończył dużo szybciej. Tutaj chyba jeszcze zdążysz przeładować, także będzie ten czwarty frag. Ja osobiście hitem bym nie mierzył, bo tutaj było bardzo blisko do tego, żeby tego Super Pershinga się odbić tym pociskiem. Tutaj na spokojnie apekiem mogłeś go skończyć, jesteś dziewiątką, masz dużo penetracji. Używanie tego hita nie było za bardzo konieczne, ponieważ on ma pancerz warstwowy, ten hit mógłby się odbić, tak jak jeszcze celowałeś w ogóle po gąskach, to już w ogóle. Oznaka mistrzowska, 4150 uszkodzeń i 4 fragi specjalista. Bitwa taka dosyć dobra, jedna z lepszych pewnie na twoich na K91, MK, może nie do końca zasłużona, tego damage'a mogło być trochę więcej, natomiast nie jest źle. Ogólnie bitwa rozegrana dosyć poprawnie, fajny był ten focus fire na przeciwnikach. Także przypominam o zostawieniu lajka oraz subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ale przypominam, że jeżeli chcecie mi wysłać swoją powtórkę, maila macie w opisie. Jeżeli jesteście ze mną w klanie, wysyłajcie mi śmiało na Discordzie, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.